Gutek, jesteś na głośnym, mów, czego szukamy.
Cześć. Kogoś, kto nadaje stąd sygnał. Może być wszędzie, gdzie idą kable telefoniczne albo światłowód. Sieć telefoniczna nie jest tak stabilna, więc obstawiam to drugie. A ze względu na pogodę pewnie wybrał zadaszone miejsce.
Czyli sprawdzamy dom po domu?
Nie ma wyjścia.
Działajcie.
Dobra.
Chodź, Alex.
Wiesz, jakie to jest żałosne?
Jest żałosne, dlatego ci o tym mówię i nie chcę już dłużej nic przed tobą ukrywać.
Jest żałosne. No to powiedz mi. Proszę, jak to się robi, co? Jak to się komuś robi?
Zakochałem się.
No i co z tego?
Po prostu.
Po prostu, bo co? Bo nie miałeś wyjścia, tak? No nie wiem, chyba zawsze jest ten moment, w którym jednak podejmujesz decyzję. I albo możesz się powstrzymać, albo możesz w to pójść.
Proszę, przepraszamy. Nie rób cyrku, proszę cię, kurwa, nie rób cyrku teraz.
Ja nie robię cyrku.
Nie robisz.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Wejdź.
Dla ciebie.
Dziękuję.
Proszę.
To możemy zaczynać. Szukaj. Rozpychaj się w tym.
Byłam z Anną, widujemy się od roku. To się zaczęło na tej wystawie. Przepraszam.